Siemaneczko ludziska, stavros84 Geek PS3, witam w ostatnim odcinku, jeśli chodzi o nowe mapy z mapaka Nemesis. Tym razem mamy mapkę o nazwie Dynasty, whatever, jak chcecie to Dynasty po polsku. Jakieś takoś widać po zdjęciu, że to jakieś chińskie miasto czy coś, starodawne ruinki lub jakieś inne takie. Powiem szczerze, nie wyczaiłem, chociaż nie udało mi się też zdobyć paczki
Team deathmatch.
po zabiciu kogoś z walizki. Nie wiem, czy w którejś mapie, czy w którejś coś dodali specjalnego. Szkoda, no ale zobaczymy, pogramy chwilę, może się uda. Team Deathmatch, dobrze. W końcu Team Deathmatch, a nie Kill Confirm.
Time to work, Ghost Squad.
<laughs> Bo od tego Kill Confirma już było za dużo.
We're in the lead.
Uciekamy! Uciekamy, bo jeszcze mamy tylko ubić jednego. Jeszcze jeden i będzie mapa. I będzie ten, walizka. No nie wierzę! Ty chamie! Ty mendo jedna społeczna! No nie wierzę. A miało być tak pięknie. Jeden mi został, no widzieliście? Gdzie mnie tu boi? Molestujesz, chłopie. Uuu! Wyleciałem sobie. W powietrze. Kurde no. O! Jest walizka. Jeszcze tylko do niej dotrzeć, co się nie udało oczywiście, bo po co? Ajajajajajajaj. Masz walizkę? Nie masz, to spadaj. Uhu. No jak mnie, ej, jak mnie? Czym on mnie tu trafił? Ty mi powiedz. A no dobra, niech ci będzie. No spadaj! Stanie wieśniak w przejściu, kamper pierdzielony.
Będzie mnie tu kurna stresował, no. Dobra. O, ale mnie ubił, z tego okna wyszedł. Co to za przyjemność takiego grania, no? A, ławczy jeden. Jeszcze jeden w plecy. A gdzie on jest? A tu w tym budynku? Oj, nie trafiłem. Ups. A? Kurde, no nie wierzę! No tak mu kulkę mi złapałem, że... O ty suko. No ja nie wiem, kurna.
We're winning this fight!
Dobra, wygrywamy, jest dobrze. No nie, no nie mogłem się zdecydować. Zacząłem strzelać tamtego, a to jeszcze jeden mi się pojawił. No patrzcie! Jaki kamper! Leży menda jedna.
Friendly SATCOM active. Friendly SATCOM active.
A, dziwo. O cię kurna, ale to spierdzieliłem. Asysta, no chociaż tyle dobrego. Kolega ma pieska.
SATCOM uplink enabled.
Dobra. Jesteś mój kolego sympatyczny. Dobra. To mi tu moi będziesz zabijał. Kurna, chciałem. Dobra, wygraliśmy. Tak więc to była ostatnia mapka z Nemesisa.
Good job. Report to command for debrief.
Dynasty. No ładnie. I ty powiedzcie mi, jak on go tam zobaczył, to jest masakra dosłownie. Ci ludzie to mają oczy lepsze niż kurna, nie powiem co. No nie było w końcu na plusie jakaś mapka. Więc dzięki za oglądanie, to byłem ja, Stavros84, Geek PS3.